Nie wiem co teraz. Na pewno chemię i drukarstwo. Lub drukarstwo. Jednak drukarstwo też będzie potrzebne. Ponieważ chcę mieć możliwość budowania czołgów, tak. Gdy będziemy mieli czołgi, będziemy rządzić na kontynencie. No, nie tylko naszym. Tak a propos, zaciekawiło mnie właśnie, czy można by tą kawarelą przewieźć czołg. Transportuję. Jednak chyba nie. To było trochę ciekawe. Bo prawdopodobnie trzeba będzie mieć jakiś specjalny transportowiec. O, mam jeszcze złoty wiek. Aha, prawdopodobnie przez to mamy w tym którymś mieście taką wysoką produkcję, bo mamy właśnie złoty wiek. Bardzo dobrze, katapulta. Katapulta, nawet nie wiem, czy wiecie, czy nie wiecie, ale to się naprawdę nam przyda, katapulta. Teraz mamy gdzieś tu ten kuter. Brzmi świetnie. Nie masz nam nic do zaoferowania. Kuter. Nie.
Art for art's sake is an empty phrase.
Ach, zapomniałem przeczytać cytatu.
Art for the sake of truth, art for the sake of the good and the beautiful, that is the faith that I am searching for.
No sorry. No i taką armią raczej powinniśmy rozwalić tych barbarzyńców. Nie, nie chcę osadników żadnych. O, tutaj. Tutaj się coś przyda zbudować. Tutaj by się na chama wcisło jedną wioskę jeszcze. Tak jak oni nam się tu wcisnęli. Ona tak właściwie. Kradła nam marmur. Mam nadzieję, że szybko to Kraków się Katowice. Co ja mówię Kraków? Że Katowice się rozrosną, tu się rozrośnie. No i srebro będziemy mieli.
Tak?
Dobra. Idźcie tutaj. Czy mamy jeszcze? Wy idźcie tutaj, zbudujcie chatkę.
Czego potrzebujesz?
Wy tu też idźcie. Gitara. Zbrojnego bym mógł wysłać przodem, szczerze. Banany za krowy. No nie, może ponegocjujemy. Mniejsza o to. Ach, co nam zaoferujesz za miedź? Co mi dasz za to? 2 złota naturę, żegnam pana. Może jakby to było 5 złota naturę, to by mi się opłacało.
O, tu nie ma szczerze już co zbudować praktycznie. Biblioteka. Tutaj mury. Dobrze, zrób to przy następnej okazji. Co tu się stało? <clears throat> Tak, niech las znika. Bardzo dobrze. Wyjdź tu już przodem. Poczekajcie jeszcze. O, odkryliśmy Sumerów. Hurra! Niech panuje między nami wieczny pokój. Masz coś do... Twórzmy granice. Tak. Mądrze wybrałeś swoje doktryny. O, prawdopodobnie mamy to samo. I dlatego tak mu się spodobaliśmy. Tak mu się spodobała nasza cywilizacja. Moja. Jak zwał, tak zwał. Nie. Przydałby się jednak ten osadnik tu gdzieś go wrzucić. I gitara. Odkryliśmy tu coś? Nie. Ale za to żelazo mam już dostępne.
W drogę.
I poza tym bobry.
Czekam na rozkazy. Do usług.
Czemu ta katapulta jeździ za tym?
Tak?
Za zbrojnymi. No. Nie. Ach, no. 100% Sumerów.
Na rozkaz.
A, pierwsza ich odciąć. Im odciąć dostęp do miedzi.
Czego potrzebujesz?
Katapulta z nim. Tak, też co do oblegania miast. Więc to jest dosyć skomplikowany proces, ponieważ brzmi świetnie. Nie ten proces, tylko to, co wam za chwilę wytłumaczę. Miedź jedna z jednej. Oddawaj to. Dobra. Ponieważ gdy podbijemy miasto, ono przez kilka tur jeszcze jakby jest pod władaniem starego gubernatora.
Już się robi. Tak?
I my nie możemy go przejąć tak od razu.
Twoje rozkazy?
Musimy kilka tur poczekać.
Rozkazuj. Tak?
Wy idźcie bobry. Na bobry.
Musimy kilka tur poczekać, ono dopiero po 4 chyba turach będzie w 100% nasze. Ponieważ ci starzy mieszkańcy no, trochę się będą buntować, jak byśmy im, no, jak im zaczniemy miasto przejmować.
Gotów do działania.
Ale w ciągu tych 5 tur, gdy od przejęcia miasta, gdyby mi przejęli miasto, to przez pierwsze 5 tur, gdybym je odbił, to miasto by było natychmiastowo moje. Nie musiałbym czekać jakoś 5 tur, żeby znowu do mnie wróciło. Jak widać, knechci sobie całkiem nieźle radzą. No, jeden Czech zabił. No i to ostatni żołnierz. Ci się ledwo trzymią. Tak, ustanowmy nowego gubernatora. Tu są jeszcze robotnicy.
Gotów do działania.
Tutaj prawdopodobnie kilku się, jak to się mówi?
Gotów do działania.
Kilku chciało już podbić to miasto.
Czego potrzebujesz? Czekam na rozkazy. Rozkazuj. Twoje rozkazy?
No i tu jest jeszcze jedno gdzieś.
Twoje rozkazy?
No, ale to jest takie słabe, bez murów, więc nie ma się czym przejmować.
Co rozkażesz? Gotów do działania.
No i budujmy drogę tak.
Zrobię.
No, przepłynął przez ląd. Ciekawe. Aha, miałem wyrzucić zwiadowcę ze statku na kontynent, tak. Latarnia morska. Jeden niech tu zostanie, a ty ruszaj dalej.
Czekam na rozkazy.
Ruszaj w bój.
Czekam na rozkazy.
No, co tu się stało? Szczerze, trochę mało mnie to interesuje. Idźcie tu.
Co rozkażesz?
Katapulty też nic nie mogą na razie zrobić.
Do usług.
No. To miasto raczej bez większych problemów powinniśmy podbić. Ponieważ nie ma muru, jak już mówiłem. Też chyba nie ma zbyt wielu obrońców. Tak, miałem rację. Tak, ustanówmy nowego gubernatora. Także mogliśmy zrównać je z ziemią, ale to raczej nie byłoby opłacalne. No.
Na rozkaz.
Ponieważ terytoria... O, ci też tutaj niezłą armią idą
Czego potrzebujesz? Gotów do działania.
na to pseudo-królestwo.
Noż, czemu ta Wiktoria jest lepsza ode mnie? Nie mam pojęcia. Lord MacLean ukończył największe dzieło epoki. To jasne. Brzmi świetnie. Literatura. Nie. Po co jej tyle żelaza? Chyba się ze mną właśnie wymieniła za żelazo. Ach. Nie. Czy tu się ktoś wybudował? Bo ja jeszcze tu chcę miasto gdzieś wpakować. O, ostatni. Mam nadzieję, że zdążę.
Na rozkaz.
Ponieważ to już jest takie ślepe wręcz bym powiedział dążenie, żeby coś podbić. O, płyńcie tu. No, odkryliśmy Celtów. Niech panuje między nami. Nie jesteś taki głupi, na jakiego wyglądasz. Otwórzmy granice. Tak, zgoda. On jest spoko, ten gościu. Ja go już lubię. Prawdopodobnie za daleko nie płyniemy, ponieważ tam są Chińczycy jeszcze. W kolejce.
What gunpowder did for war, the printing press has done for the mind.
Tak jak proch zmienił oblicze wojny, prasa drukarska zmieniła umysły. Wendell Pierce. Chyba dobrze to przeczytałem, nie wiem. Na 100% nie wiem. Nie mam pewności. Sejmik. Możemy zwiększyć naukę do 60%. Zobaczymy, czy tu gdzieś będziemy mogli miasto zmieścić. Tu coś pobudujcie. Tutaj.
Co rozkażesz?
Tutaj jak nie ma ruchu.
Co rozkażesz?
Chyba raczej przejmą nam to miasto.
Some books are to be tasted, others to be swallowed, and some few to be chewed and digested.
Nie. Spodziewałem się, że podbiją je. Bo prowadzi do tradycji wojskowych muzyka. No w sumie z muzyką trochę wojsko jest związane. Wielka biblioteka. Najpierw katapulty niech idą atakować. Że wątpię, żeby katapulty szło z... Było możliwe w ogóle zniszczenie katapulty z łuku, no ale ta gra jest mało realistyczna. No, te animacje zwłaszcza. Na przykład walki. No patrzcie.
Tak, ustanówmy nowego gubernatora, a najlepiej dwóch nowych. Bo jeden nie wystarczy. Widzicie, tu jest taka ikonka pięści. Tutaj. Przez te trzy w tym przypadku tury można podbić to miasto. Jeszcze odbić ją radą.
W drogę.
No. Więc mamy już tu obszar mniej więcej zajęty. Budujmy sieć wielorybniczą. Tak. No. Coż my też zbudowaliśmy? Hagia Sofia. Chyba tak.